Dwie brodnickie szkoły podstawowe nr 2 i 7 oraz gimnazjum nr 2 od lat z powodzeniem piszą i realizują projekt Comenius.
Te trzy projekty zyskały uznanie. Każdy z tych projektów jest dofinansowany w kwocie 20 tysięcy euro. I jest to już projekt wykraczający nie tylko poza granice naszego miasta, ale poza granice naszego kraju. Tutaj w tych projektach uczestniczy młodzież, ma możliwość poznawania życia swoich rówieśników w innych krajach i myślę, że te doświadczenia i ta wiedza zdobyta podczas wymiany będzie procentowała również na co dzień w życiu codziennym tych szkół, ale również i nauczycieli.
Jako pierwsza kilkanaście lat temu projekt rozpoczęła Brodnicka Szkoła Średnia Trzecie Liceum Ogólnokształcące.
W swoich pierwszych poczynaniach, wspólnie realizując programy Comeniusa, zrealizowała program z takimi państwami jak Niemcy, Finlandia, Węgry i za tę inicjatywę edukacyjną o tej tematyce europejskiej otrzymała w 2002 roku Europrodukt. Dziś tematy europejskie są realizowane przez nauczycieli szkoły podstawowej i gimnazjum i mnie to bardzo cieszy, że początek, który dała trzecie liceum, dzisiaj realizuje w zespole szkół numer 1 inni nauczyciele i inne szkoły.
Walizka turecka.
W projekcie Gimnazjum nr 2 szkoły państw europejskich podczas wizyt wymieniają się walizkami, w których znajdują się mapy, przewodniki oraz przedmioty charakterystyczne dla danego państwa.
Projekt Heimatlos in Brodnica, czyli w tłumaczeniu Moja mała ojczyzna w Europie lub Bezdomność w Europie, powstał przy współpracy Portugalii, Finlandii, Czech, Niemiec, Litwy i Polski przed ponad rokiem. Jego celem jest badanie, jak my, nasza młodzież, to pojęcie rozumiemy, pojęcie domu, ojczyzny czy małej ojczyzny, jak to się zmienia na przestrzeni tych ostatnich lat, pojęcie też i migracji, czyli te wszystkie nowe procesy, które się dzieją w Europie, gdy nagle ojczyzną jest zupełnie inne miejsce, inny dom.
W ramach jednego z projektów powstał międzynarodowy kalendarz.
Ja tutaj miałem właśnie opracowanie graficzne, jak gdyby stworzyłem do tego kalendarza. I ten kalendarz powstał na bazie prac 7 państw i każdy stworzył własną pracę, którą do każdego miesiąca przydzielono.
To jest walizka turecka. Są tam rzeczy związane ściśle z Turcją. Wysłaliśmy podobną do innych krajów z rzeczami związanymi z naszym krajem. Są tam, mój wkład w nią był taki, że stworzyłem książkę kucharską w języku angielskim.
Jest ona w tej chwili w Portugalii.
Mamy własną stronę internetową heimatlosineuropa.blogspot.com, gdzie można na bieżąco śledzić nasze działania. I na początku kwietnia mamy wyjazd do Finlandii, gdzie będziemy podsumowywać nasze działania w tym projekcie i gdzie będziemy mogli udoskonalić nasz język.
Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 7 odwiedzili Francję.
Wyjazd do Francji nie wiązał się tylko i wyłącznie z przyjemnościami takimi jak zwiedzanie Paryża, ale było to przede wszystkim spotkanie warsztatowe, ponieważ musieliśmy wypracować szereg aspektów, które są zaplanowane do realizacji w trakcie projektu. Jednym z nich było opracowanie logo projektu i tutaj możemy się nieskromnie pochwalić, że logo pod opieką polskiego nauczyciela wygrało właśnie pierwsze miejsce i projekt będzie opatrzony właśnie tym logo.
Szkoła Podstawowa nr 7 realizuje projekt, który nazywa się Touring European Show, czyli przedstawienia wędrujące po Europie, w których aktorami są uczniowie naszej szkoły, a przedstawienia odbywają się w różnych szkołach na terenie Europy, u naszych krajów partnerskich.
Byliśmy w mieście Laon, codziennie uczęszczaliśmy na zajęcia szkolne, były różne gry i zabawy w sali, która nazywała się Dumas. Było wybieranie na logo projektu, braliśmy udział jako rodzina polska i spędzaliśmy dużo czasu w rodzinie goszczącej. Ja razem z tam, gdzie mieszkałem, byliśmy w akwaparku i na kręgielni.
Byliśmy w Paryżu, tam zobaczyliśmy wieżę Eiffla, zwiedziliśmy Muzeum Louvre i spacerowaliśmy po Paryżu. <laughs> Dużo też zobaczyliśmy.
W Szkole Podstawowej nr 2 w Brodnicy realizujemy w latach 2013-2015 projekt Comenius The Seven Wonders of Our Region. Projekt ten polega głównie na promowaniu naszego miasta, naszego regionu w postaci odkrywania 7 cudów naszego regionu. Polega to oczywiście na współpracy z krajami, również 7, z Cyprem, z Turcją, z Czechami, ze Słowacją oraz ze Szkocją. Nasz projekt angażuje uczniów całej naszej szkoły, angażuje również cały zespół nauczycieli, poprzez co dzieci zdobywają nowe umiejętności, my nauczyciele uczymy się nowych metod pracy.
Od kwietnia bieżącego roku do końca sierpnia 2015 roku w brodnickich gimnazjach i trzecim liceum ogólnokształcącym będzie także realizowany projekt Kuźnia Brodnickich Talentów, który uzyskał dofinansowanie w kwocie ponad 1 000 000 złotych. Z dodatkowych zajęć językowych, komputerowych, matematycznych, biologicznych i innych skorzysta około 700 uczniów.